Siemaneczko, z strony, gdzie sobie zagramy w M T A, to jest koniec z tej gry. No i jesteśmy na kolejnym pseudolu, czyli MoveRPG, jak widzicie, teraz jest tutaj osiem osób. Jesteśmy w panelu logowania, oczywiście leci tu jakaś muzyczka, lecz, lecz dzisiejszy odcinek będzie bez dźwięków y, z y, silnika i tak dalej, bo jest najebany w chuj głośników. Y, Dobra, na dzień dobry, wybór spawnu San Fierro, ostatnia pozycja, posiadłość. Działa ostatnia pozycja? No nie, nie działa, ponieważ ja ostatnią pozycję miałem dokładnie tutaj. I tak. Yy, chciałem powiedzieć na początek, że jeśli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, suba. I taka druga rzecz, mianowicie jak sobie wejdziecie tutaj i tak jak widzicie, tak trochę mało tych pseudoli jest, nie? Jakiś kotnik R P, Your Real Life i to są takie serwery, no wiecie jak one wyglądają, nie? Więc y, prawdopodobnie będzie już mało y, sprawdzania pseudoli y, na aktualny moment, tak jak teraz było mało odcinków i prawdopodobnie po prostu dokończę z niektórych serwerów sprawdzenie R P na pseudolach, jeśli mi się uda, bo wiadomo, jak ta, by ta seria poszła totalnie po mojej myśli. Y, no i możliwe, że nawet będzie koniec M T A niedługo, bo po prostu nie ma co nagrywać. Co najwyżej mógłbym wejść na te wielkie serwery, jak widzicie, nawet For Life czterysta osób już nie ma w tym momencie, więc średnio. Dobra, co można o tym serwerze powiedzieć? Cały serwer jest najebany mapami. Tak totalnie najebany i to bardzo, bardzo będzie wam przycinać na słabych procesorach. Karty graficzne to wyjebane, bo totalnie, no mają w to totalnie wyjebane. Tutaj wam pokażę przechowanie, jak wygląda. Jak widzicie, przechowanie to jest prosta rzecz, wyjmowanie. Za długo się trochę to pojawia jak dla mnie, ale no niech będzie. Wyjmij pojazd. Myślę, że jakby G U I znikało, to by było jeszcze git, że po wyjęciu gry znika G U I. No i ściągamy. Podczas tego, jak widzicie, podczas klikania Shift nie można nic robić totalnie. To jest najgorsze. No i tak, F jeden. Wchodzimy sobie, mam tutaj tak, serwer. No tutaj jak widzicie, jakiś tutaj już był odpalony wcześniej, to dawno ten serwer w miarę był odpalony. Dość słaba aktywność, nie oznacza, że on upadł. No tak trochę, no mało, nie? Miałem jakiegoś T S a i to jest Pyrek, no kojarzy mi się z Pysiek. Poradnik, to macie, możecie sobie sami zobaczyć. Konto, tutaj mnie teleportuje i co tam, serial możecie sobie zobaczyć. Pojazdy, tutaj trochę się źle skaluje, z tego co widzę. Ogólnie cały serwer się, jak widzicie, tutaj też w prawym dolnym rogu się trochę źle skaluje. Skaluje się źle z tą taką... Mm, z moją rozdziałką, czyli laptopową. Tutaj polecenia. Wybierz, który polecił się serwer, otrzyma dwa klucze. No, więc możecie wpisać moje ustawienia, zmiana hasła, shadery. Są tu, pokaż licznik F P S działa, licznik F P S działa, to by, o, to wam pokażę. No i H U D, czyli może, można sobie, działa to? Działa! To się bardzo przyda.
<clears throat> No, jak widzicie, F P S-y może nie są jakieś wysokie. I naprawdę powiem wam, że mega to przylagowuje procesory. Na moim laptopie prawdopodobnie ten serwer by w ogóle nie chodził. No i tak, pod F jedenaście widzicie, że jest trochę najebany serwer. No, nie jest on zły, źle. I tutaj mamy pierwszą pracę, na której ja jako pierwszy pracowałem. Później oczywiście yy, zostałem przewieziony przez twórcę serwera, yy, bo twórca prawdopodobnie mnie znał, ale udawał, że nie znał. Yy, no tak po prostu uważam, więc pozdrawiam twórcę, że mi trochę pomógł. I tak, ta praca dorywcza to jest kurwa dla mnie trochę głupota. No nie będzie tych dźwięków silników, bo jest tu naprawdę, jest głośnik za głośnikiem nawalony wszędzie, gdzie się da, nie? I co, no zbieram śmieci, a gdzie mi coś się chyba zbugowało, bo śmieci mi nie pokazuje, ile zbieram. Yy, no ogólnie największy problem tej pracy jest tutaj yy, to miejsce. O, no coś mi się zbugowało, bo nie pokazuje totalnie, ile się śmieci wywiózł. No może się coś zepsuło. Wiem, że to działało. Na pewno to działało. No coś się zepsuło, nie? Ale to działało, muszę wam powiedzieć. Największy problem jest tutaj wykręcenie, bo yy, nie działa wsteczny w tym sweeperach i tutaj zobaczcie, no ja już jestem w dupie, nie? Ale jest to najgorsze. Ja to się na przykład zablokowałem raz, to chujowe, nie? Ech, ym, co tu jeszcze można powiedzieć o tym pseudolku? No, zaraz podjedziemy do jakiejś innej miejscówy. Ogólnie to jest tu Street View, które jest najbardziej opłacalne. Tak mi się wydaje. O, to wam cygana od razu pokażę, tak jak będzie. Mm. Cygan jest zaznaczony jako C. W sumie pasuje w miarę. Tutaj mamy w ogóle bankomat. Płać, wypłać. No, w miarę to działa, nie? To wygląda też całkiem nieźle. Tutaj Audi, jakieś... No widzicie, ceny nie są dosyć wygórowane. Naprawdę, w dwadzieścia minut na luzie da się uzbierać na jakieś spoko auto, nie? Na takiego operka to ja ile zbierałem, no. Mniejsze sprawdzanie serwera to może dziesięć pięć minut. Więc super jak dla mnie. Yy, dla mnie za dużo jest nawalone rzeczy na liczniku. On jest totalnie źle zeskalowany z mm, rozdzielczością laptopa. Jak widzicie, się mega trochę wszystko się ze sobą stakuje. No ale myślę, że jest trochę za dużo rzeczy nawalonych, niepotrzebnych. Co tu jest? Napraw, wszystko, tył pojazdu. No nie, nic tu nie chcę. Stanowisko naprawcze, więc mechanik jest tu zaznaczony takim punktem. Jest również tutaj salon na docherty. Zaraz zobaczymy, jaka jest duża różnica między cyganem a jakimś zwykłym salonem.
Yy, nie widziałem jeszcze tej mapy do salonu nigdy. A właśnie, z kolorystykiem nie pamiętam. pięć milionów. No to na Cyganie też było auto za pięć milionów. piętnaście. dziewięć i pół. No to jakiegoś dużego przeskoku nie ma. Nawet niektóre auta z Cygana mają takie ceny. Więc myślę, że jest nawet za mały przeskok yy, między niektórymi pojazdami. Yy. Znaczy no Tampa to w sumie jest takie auto, które powinno być u Cygana. Sunrise to jest, to jest takie auto pośrednie, nie? Ni to takie go, słabe auto, ni to dobre auto. Więc w sumie z jednej strony mi się wydaje, że po prostu one powinny być bardziej albo u Cygana, albo trochę wyższe te ceny, nie wiem, za sześć milionów. Ale przeskok jest taki bardzo niski, luźny, nie? To nie jest tak jak wyjebane na innych serwerach, że na jednym Cyganie masz sto tysięcy auto, za sto tysięcy auto, a kolejny salon za dziesięć milionów, nie? Tu jest przebieralnia, nie byłem w niej jeszcze, przyznam się, tutaj trochę build jest przebugowany. Yy, bardzo długo się ładuje mapa, przeważnie u mnie. Skin premium. Yy, Okej, czyli jest trochę pobugowany. Może mi się coś zbugowało. Yy, bo są jakieś tutaj tekst, yy, teksty mi się zepsuły. Nie wiem, czy to jest wina tego, że mi się coś zbugowało, czy po prostu coś się zepsuło w serwerze teraz. Ale no, cóż. Yy, frakcję pokażę wam na końcu. Yy, tak jak to zawsze jest. No może zapomnę, to wtedy bardzo przepraszam. Mm, ale chciałem zobaczyć na początku wszystkie prace w miarę możliwości. Jedną ominąłem z tego co widzę, ale to są dwie koło siebie, więc zaraz zobaczymy. No, przy okazji zobaczymy też y, ten tutaj y, salon. O, jak widzicie, jest blur niewyłączony. Mm, tak słabo trochę, że nie jest wyłączony, ale no. Mm, a nie, czekać, pod F jeden było chyba coś, nie? Ustawienia, shadery i efekt rozmycia włącz. I to chyba powinno wyłączyć mi blura. Tak myślę. Nie, chyba nie wyłączyło blura. Dobra, to jebać. Mm, tutaj jest Street View, nie? I rozpocznij pracę, ulepszenia. Jakieś ulepszenia są? Dwa, trzy trasy. No takie luźne, nie? Na czym Street View polega? No to Street View to zwykłe Street View, nie? Yy, mega są pobugowane powiadomienia. Yy, to już sprawdzałem, ponieważ za długo się utrzymują. I nawet co kilka punktów się dopiero to uruchamia. Yy, oczywiście yy, Street View, jak to Street View, nie ma wytypywania na yy, powrót, więc niestety można łatwo używać tej pracy jak dla swoich celów. Trzeba mieć kategorię B oczywiście, prawa jazdy, żeby tutaj z niej korzystać. Jak widzicie, wejdę tutaj i mnie nie wytepa, więc to mogliby poprawić. Powiadomienia się totalnie bugują, nie wiem, czy to jest problem z rozdzielczością. Prawdopodobnie tak, bo myślę, że serwer nie był aż tak źle zrobiony. Jest to na pewno pseudo, bo widziałem niektóre skrypty już gdzieś, ale Yy, raczej mało, bo graficznie jest zrobiony całkiem nieźle ten serwer. A tu jest jakieś W, tam było jeszcze jakieś... Yy, coś było też postawione. Yy, praca dorywcza kelner, to tam kurwa, jest tu jakieś przejście? Powinno być. Przejście, o, no jest pokazane. Przejście, przejście, co? Aha, tutaj coś takiego jest. No dobra. Aha, a jak mam się do tej pracy dorywczej dorwać? Dobra, chyba wiem, jak to jest zrobione. Tutaj twórca serwera prawdopodobnie spierdolił. Yy... Tamtego nie powinno być widać. Prawdopodobnie tutaj jest wejście. I to wejście jest... Dokładnie, dobra, to jest spierdolone z zewnątrz. No to jest do poprawki, nie? Na tej pracy jeszcze nie byłem. O, wytepam, wyteleportuję mnie. I tutaj, dobra, dawaj. Ile dostanę za to? Zwykły kelnerik, nie? Tak jak na, na wax, nie? Znakomitą move point. Aha, to, to, to się dostaje tylko move pointy? To, się, to jest taka reputacja, nie? To się tylko to dostaje? Ha? Gdzie jest moja kasa w ogóle, z ciekawości? Gdzie mam to odnieść? No nie gadaj, że mi się może zdarzyć tak, że ja muszę tam przejść. Tak, wow! A gdzie jest moja kasa? Totalnie nie wiem, gdzie jest moja kasa. A, wiem, gdzie jest moja kasa. Zakrywa mi action po prostu tego. Zak- nie widzę, nie mam kasy. Dobra, czyli to się dostaje move pointy. Oczywiście, jak to na zwykłym kelnerze bywa. Mm, możemy sobie wyjść i nam się praca nie zakończy. Ale podjedziemy do tego salonu. To jest pewnie najdroższy salon. Może jest jeszcze jakiś gdzieś? Nie, chyba nie ma. Yy, tutaj jest spoko zrobione, bo ja prawdopodobnie nie przejadę tędy. Tak, to jest na pewno najdroższy salon, bo tu jakaś Agera jest. Nie da się bić, okej, wyłączone jest to. Yy, sto dwadzieścia milionów, no sporo, sporo. Agera dwieście sześćdziesiąt pięć. No to też nieźle. Tutaj Elegy, ale brzydkie, ua, ale się Bóg mi nie podoba. Ile? pięćdziesiąt pięć, no nieźle. Jester pięćdziesiąt, szanuję, że nie ma podmianki Jester. I pięćdziesiąt milionów Sultan, tutaj Stritch sto milionów. No, adekwatnie bym powiedział. Bardzo adekwatnie. Podobają mi się tutaj zarobki na serwerze. Gdyby nie to, że one są w milionach, że wiecie, że to jest tyle liczb, to jakby zmniejszy po prostu ilość yy, cyferek, kurwa, jaka jest na serwerze, to myślę, że to byłby niezły serwer. Jest jeszcze jedna praca, ale nie wiem, czy ona nie jest od jakiejś reputacji czy coś. Yy, bo tam mówili, że jakaś jest praca od reputacji. Yy, no są dwie teoretycznie jeszcze z tego co widzę, ale no dobra, to pokażę może później, nie? Pojedziemy teraz na policję. Tutaj jest policyjka, ale chyba nie ma wejścia. Jest wejście i to takie chujowe, bo nie widać go.
Mamy tutaj sapty. Czy jest ktoś? Jakaś służba? Nic nie ma. Tutaj kolczatki nic nie robią. Interior pierwszy raz widzę. Rozpoczęcie służby nie mogę, nie? Hmm. Ło! On jest zmapowany tak. Huh. Już wiecie, dlaczego procesor tutaj może przylagowywać? No nie, no jest za duży trochę ten interior dla mnie. Znaczy jest fajnie zrobiony, nie? Tylko że on nie jest zmodelowany, tylko nie jest zmapowany. Mm, to jest o tyle gorsze, że procesor musi więcej rzeczy przetworzyć. Więc na optymalizację jest to bardzo źle zrobiony, ale i tak jest dużo lepiej zrobiony niż na przykład y, interior na y, Denverze, tym nowym. Mm, nie wiem, czy on jeszcze żyje w ogóle, to jest dobre pytanie. Nie patrzyłem. Dobra, nie, pierdolę, nie chcę mi się tego pokazywać wam. Zaraz jeszcze wam pokażę, nie? Y, jakby to było zmodelowane, to by było lepiej, ale wiem, że modelowanie czegoś takiego to jest przejebana rzecz. Aha, nie mogę zejść, bo nie jestem w sapcie, czyli spróbuję tam wjechać. Yy. Znaczy jest to fajnie zmapowane, ale no nie no, na optymalizację to bardzo boli, mi się nie podoba o to, że to jest zmapowane. No ale to jest już moja osobista tutaj yy, przypadłość, że ja się do tego pruję, tam większość ludzi raczej nie ma do tego problemu. Jedynie to może komuś przylagowywać. Dobra, tu jest zamknięte, z drugiej strony może jest zamknięte, ale i tak się tu mogę wbić. Na pewno mogę stąd wyjechać, yy, ale co wjazdem? Okej, no dobra, może być i tak. Tak też można, nie powiem. Zobaczymy, czy coś tu jest ciekawego. Jest. Podbijanki nielagujące nawet, wow. Tylko trzy F P S-y zeszły, to to szanuję za optymalizację. Nie licząc map, to to ilość najebanych map to naprawdę nieźle optymka idzie. Uuu, co tu jeszcze jest ciekawego? No Buffalo. No jest mało podmianek. Trzeba powiedzieć. O, coś mi się zbugowało. O, no bez kitu. Jest mało podmianek. W sumie ile tu jest podmianek? No dwie chyba, z tego co widzę. Jest tu dużo aut nawalone, ale to nie laguje. No to jest takie coś za coś, nie? No zależy, jak ci ktoś lubi podmianki, no to słabo, ale no jeśli nie lubicie podmianek, bo lagują, no to idealnie, nie? Czy ja stąd wyjadę? O kurwa. Może być ciężko. E, gdzie? Perek wyjedzie. Prawdopodobnie. Jeśli bym to jakoś ładnie zrobił, to mogę się tutaj wepchnąć. Dobra, poczekajcie. Dobra, Perek już wyjechał, długo mi to nie zajęło. Yy, no i co, no podjeżdżamy teraz do tej pracy, co jest tutaj. Tu jest jakaś ciężarówka jeszcze teoretycznie. No zobaczymy.
Jak na razie serwer sam wyglądowo jest bardzo ładny, podoba mi się. Nie licząc już tych pikseli i tak dalej, bo jest naprawdę, można by było dużo lepiej zrobić te wszystkie jakieś grafiki i tak dalej, ale to, to, to jest tak mały problem, że no szkoda się tego czepiać już, nie? Mm, to jest niby jakaś ciężarówka, ale to chyba z drugiej strony. Mm, na to by wychodziło, że z drugiej. Kurwa, no jebana lampa. No, tramwaje będą. Chyba nawet to jest nowa akcja standardowa. I co, tędy? No i co to jest? Zakup dziupli. Uuu, uhuhu. Bardzo ładnie. Jeszcze też pieniędzy. Szkoda, że nie pisze tam, ile kosztuje dziupla. Gdyby pisało, ile kosztuje ta dziupla. Może pisze, ale coś się zbugowało. Na pewno na laptopach nie polecam tutaj grać. Ewidentnie, nie? Dobra, zobaczymy, czy ja potrzebuję coś na składanie pojazdów. O, to nie jest to, co myślę. O! <laughs> Hehehe. Kurwa. Czekaj, bo mi się to podobie. O. Ej, to jest kurwa zajebiste. Dobra, ja jestem po krótkim cięciu. Musiałem się pierdolić jedzonko. No i co no. Kończymy robotę. I co? Ile? sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. No nie, to jest nieopłacalne. Praca bardzo fajna, podoba mi się ultra, ale zarobki są za niskie. Za długo to schodzi, mi się wydaje. No może tam jest milion, a jestem ślepy. Jeśli to jest sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, to nisko, jeśli to jest milion, to opłaca się. Nie dopatrzyłem trochę. No ale... Co? Zostaje ostatnia praca prawdopodobnie. A jajajaj, tutaj jeszcze są yy, softy. To mogę wam od razu pokazać. Nie wiem, co one tu robią w ogóle. O kurwa, się nie wiadę. Yy, ultra brzydkie. Mega. Niedopracowane. Nie powinny tutaj być. Nie pasują tutaj. Znaczy, w środku są ładne, ale z zewnątrz wygląda to okropnie. Baza saft. Aha. Piknie. Piknie. No cóż.
Dobra, no cóż, jedziemy do ostatniego gówna, nie? Hmm. Kurde no. Co by tutaj wymyśleć? Prawdopodobnie kosiarki! Czy to jest gdzieś dalej? Nie, to jest dalej, dobra, nieważne. To obstawiam yy, magazynier albo elektryk. Może mnie zaskoczą? Byłoby to bardzo miłe ze strony tego serwera, nie? Chociaż patrząc na to, że to jest taki pseudolek. To jest taki pseudolek zrobiony yy, mądrze. Dlaczego mądrze? Yy, ponieważ on nie jest zrobiony tak, wiesz, że wszystkie skrypty na odpierdol, tylko on jest zrobiony z pomysłem, żeby nie było tak jak na wszystkich serwerach, tylko twórca coś tam próbuje urozmaicić wam. Yy, no i dzięki temu jest ciekawie. dziesięć osób, w ogóle dwieście pięćdziesiąt pięć mie- miejsc mają tutaj, to nie jest błąd. Gdyby jakoś ten serwer podlepszyć skryptowo jeszcze trochę, jakiś skrypterek by się tu przydał i wtedy by było kurwa stonka już, nie? Yy, no i dużo widzę, kurwa. Posiadasz aktywną pracę. Aha, no to zajebiście. No to chuj nie pokażę wam. Dobra, no co no. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do kolejnego odcinka.